Problem dość powszechny, natomiast przez wiele osób bagatelizowany, czyli co zrobić, jeśli wieje nam z naszych kratek wentylacyjnych. Inaczej mówiąc, zimne powietrze, zużyte powietrze, zamiast być wywiewane przez komin na zewnątrz, to te dostaje się do środka, znacząco wychładzając nasz dom. Uwierzcie mi, że już nawet jedna kratka z takim problemem może znacząco wpłynąć na ilość zużytego opału. Problem będzie trudniejszy do wychwycenia, jeśli w naszym domu ogrzewanie pracuje w sposób ciągły. Najlepiej wyłączyć na parę godzin kocioł, poczekać, aż powietrze w domu zrobi się lżejsze i wtedy będzie łatwiej nam posprawdzać nasze kratki wentylacyjne. Nie sprawdzajmy tylko jednej kratki, a wszystkie, bo może okazać się, że z jednej nam wieje, a z drugiej już nie. Nagrzane powietrze w naszych domach jest, powiedzmy, cięższe, przez co w pomieszczeniach tworzy się nadciśnienie, dlatego nie czujemy, że zimne powietrze może wpadać przez kratki wentylacyjne. Jak poradzić sobie z tym problemem? Po pierwsze i najważniejsze, sprawdzić komin. Sprawdzić, czy mając kratki wentylacyjne na bokach komina, czy pomiędzy kanałami, miejsce zaznaczone na czerwono, jest zrobiony otwór, aby powietrze mogło sobie bezproblemowo przepływać. Tutaj chciałbym na chwilę się zatrzymać, bo na moim kominie wszystko się zgadza. Sprawdziłem to osobiście. Pomiędzy dwoma kanałami wentylacyjnymi mam otwór. A mimo to, jak widać na załączonym materiale, dalej występuje problem z lewym powietrzem. Przez to, że mój dom ogrzewam raz na dobę, po pewnym czasie zacząłem odczuwać jakby delikatny ruch powietrza i nie mogłem znaleźć przyczyny, aż w końcu się udało. Tak jak wspominałem, napływ lewego powietrza jest bardziej wyczuwalny, jeśli powietrze w domu mam lżejsze. Ktoś powie, no ale jak? Powietrze może być lżejsze lub cięższe. Powietrze to powietrze. Im bardziej powietrze w pomieszczeniu jest nagrzane, tym bardziej wyczuwalny jest zaduch. Chyba istnieje takie słowo w polskim języku. Chyba. Jeśli mamy pewność, że z naszym kominem jest wszystko w porządku, to niestety należy przejść do punktu numer 2, czyli zatrzymać zimne powietrze w przewodzie, aby to lub te nie dostawało się do naszego domu. Tutaj z pomocą przychodzą nam takie kratki wentylacyjne z zaworem zwrotnym, czyli są to tylko takie zwykłe kratki wentylacyjne, tylko z klapką, która blokuje napływ powietrza. Taka kratka wentylacyjna z zaworem zwrotnym pozwoli nam na odprowadzenie powietrza, ale zablokuje również napływ powietrza, czyli tak jak powinny działać kominy wentylacyjne. Należy pamiętać, że komin wentylacyjny nie służy do doprowadzania powietrza, a jedynie do odprowadzania powietrza. Pamiętajcie, aby stosować kratki wentylacyjne z zaworem zwrotnym z głową, czyli nie stosować ich tam, gdzie istnieje ryzyko zaczadzenia. Kratki, które demonstruję w materiale, są najtańszymi z możliwych, więc przed montażem wymagają drobnej modyfikacji, a mianowicie należy skrócić ich kołnierz, który skierowany jest w stronę pomieszczenia. Po obcięciu kołnierza trwa to maksymalnie 30 sekund jaksem. Nasza kratka będzie płaska, więc można będzie ją łatwo zakryć zwykłą kratką wentylacyjną, tak zwaną żaluzją, i nikt nie będzie wiedział, że pod spodem skrywamy w pełni funkcjonalną kratkę z zaworem zwrotnym. Są oczywiście dostępne gotowe takie kratki z zaworem zwrotnym, które zakładamy bez żadnych modyfikacji, ale kosztują one dziesięciokrotnie więcej niż te, które pokazuję w materiale. Należy też powiedzieć sobie wprost, że montaż kratek z zaworem zwrotnym to nie rozwiązanie problemu, a jedynie jego maskowanie. Jedynym skutecznym rozwiązaniem problemu z napływem lewego powietrza przez kanał wentylacyjny to montaż na kominie nasady obrotowej, dzięki której będzie wymuszony ruch powietrza, w którym to zużyte powietrze z pomieszczenia będzie wyprowadzane z przewodów wentylacyjnych ku górze, czyli tak jak to powinno działać. Nasadę obrotową można zastosować jedną na dwa przewody wentylacyjne lub jeśli mamy miejsce na każdy przewód oddzielnie. Po montażu nasad obrotowych może okazać się, że nasze kratki wentylacyjne z zaworami nie będą już potrzebne lub zastosowana zasada obrotowa będzie sprawiać, że będą one cały czas otwarte lub będą się cały czas wychylały. Wszystko zależy, jakie nadciśnienie będzie utrzymywane w pomieszczeniu i z jaką siłą będzie działać nasza nasada obrotowa. Sam też mam zamiar zamontować nasady obrotowe, tylko ja będę zmuszony montować je z boku, ponieważ na kominie mam założoną zbrojoną czapkę betonową, dodatkowo obróbki blacharskie, więc łatwiej, aczkolwiek drożej, będzie mi wyprowadzić kanały na boki i połączyć je z nasadami obrotowymi. Oczywiście będę musiał zaślepić otwory pomiędzy dwoma kanałami wentylacyjnymi, zaznaczone na czerwono. Jeśli nie macie jeszcze kominów lub dopiero je stawiacie, sugeruję, aby nie zakrywać góry przewodów wentylacyjnych, a zakończyć je nasadami obrotowymi. To pozwoli Wam uniknąć niepotrzebnych kosztów. W czasie, kiedy oczekiwałem na przesyłkę z kratkami wentylacyjnymi, pozamykałem je sobie testowo, na przykład czopami ze styropianu i już wtedy zmiana była odczuwalna. Nagrzane powietrze znacznie dłużej utrzymywało się w pomieszczeniu.
Czy kratki wentylacyjne z zaworem zwrotnym mają jakieś wady? Tak. Te tańsze potrafią hałasować podczas domykania, ale można posmarować rano delikatnie silikonem i poczekać, aż wyschnie i po problemie. Na pewno ktoś zapyta, a co z doprowadzeniem powietrza, skoro klapki w kratkach będą pozamykane? Powtórzę jeszcze raz, przewody wentylacyjne mają wyrzucać powietrze na zewnątrz, a nie je dostarczać. Przewody wentylacyjne, które, tak jak w moim przypadku, doprowadzały powietrze z zewnątrz, nie spełniały warunków technicznych, więc nie działały prawidłowo. Wręcz przeciwnie, działały niekorzystnie, bo pomyślcie sobie, że zwykle obok przewodów wentylacyjnych macie przewód dymowy lub spalinowy i przy silnych podmuchach wiatru część dymu może być wtłaczana do budynku właśnie dzięki odwrotnie działającym przewodom wentylacyjnym. Dlaczego tak się dzieje, że mimo iż komin jest postawiony zgodnie ze sztuką, ma problem z zaciąganiem powietrza do środka pomieszczenia? Powodów może być kilka, ale wykluczając z góry nieprawidłową wysokość komina, najczęstszym powodem są drzewa lub pobliskie ściany budynku, które zaburzają prawidłowy ruch powietrza. U mnie niestety wokół domu rosną stare dęby, więc to by sporo wyjaśniało. Pozdrawiam.